Panie Marku, jakie pan odniósł wrażenia z pracy z nami?
Jak zwykle trudne pytanie. No, zostałem wrzucony w taki świat, gdzie z kilkudziesięcioma osobami w zasadzie stworzyliśmy grupę filmową i razem pracowaliśmy nad filmem i przeszliśmy przez wszystkie etapy produkcji filmu do momentu, gdzie on jest już namacalny, gotowy. Jakie wrażenia? No, praca z tak dużą ilością młodych ludzi jest dla takiego gościa jak ja na początku dosyć trudna, bo ja muszę się tak elastycznie dopasować do wszystkiego. Poza tym wy wymagacie ode mnie tego, żebym był w każdej sprawie autorytetem i żebym znał odpowiedzi na wszystkie pytania. Nie zawsze tak jest, ale robiłem co mogłem. Myślę, że dobrze to wychodziło. No, jakie wrażenia? Za każdym razem, gdy mam możliwość pracowania z młodymi ludźmi, no to jest super. Wy macie energię i dajecie tę energię, a energia nakręca, jest fajnie.
Rozumiem, czyli można powiedzieć, że namalował się przed panem taki obraz takiej lepszej strony młodzieży niż tej, o której teraz się mówi. Tej młodzieży, która siedzi w telefonach, tej młodzieży, która nie ma pasji, nudzi się w domu. Czy zaskoczyliśmy pana tym właśnie, że jesteśmy trochę inną młodzieżą, że chcemy coś robić innego niż tylko tracić swoje życie?
Po pierwsze, to co się mówi o młodzieży, to są stereotypy. Stereotypy mają to do siebie, że nie pasują nigdy do konkretnych osób. Tak to działa. No, wszyscy siedzimy w telefonach. Wszyscy lubimy oglądać telewizję, filmy, nie wiem, tracić czas. No ale tracenie czasu czasem też przydaje się do czegoś. Teraz młodzież jest dosyć tak mocno, mam wrażenie, zdekoncentrowana tym wszystkim, bo tak dużo jest tych impulsów, one tak szumią, jest taki hałas, harmider, to trochę przeszkadza, ale nie no, nie jest źle. Jesteście świetną młodzieżą i myślę, że dużo fajnych rzeczy z tego wyjdzie.
Bardzo dziękujemy. A czy jest pan zadowolony z efektu naszej pracy?
Jestem bardzo zadowolony z efektu naszej wspólnej pracy. Ja też się czegoś nauczyłem. To jest tak, że w pracy zespołowej nie ma tak, że już wiesz wszystko, że się niczego nie nauczysz. Każdy zawsze się czegoś uczy. Ja się dużo fajnych rzeczy nauczyłem. Poza tym ja miałem możliwość obserwacji Waszego pokolenia, czym żyjecie, jak się komunikujecie, co jecie, o czym rozmawiacie, czym żyjecie. No to jest cenne, bo w pewnym momencie człowiek trochę odskakuje od młodych ludzi, nie wie, czym oni żyją. A ta wiedza jest dobra, bo wtedy nie myśli się w kategoriach stereotypów.
Mhm. Rozumiem. A czy mamy jeszcze szansę na zrobienie wspólnie jeszcze jakiegoś filmu?
Zapraszam. Zapraszam. Myślę, że tak. Jesteście w tym coraz lepsi, wiecie co i jak. Pewnie.
Zatem dziękujemy panu za bardzo owocną współpracę i do zobaczenia.
Dziękuję.